NOCO Genius pięć. Wersja E U, czyli taka chyba pod Europę. Zacznę od rozfoliowania, bo tutaj dzieją się straszne bliki. Tak to wygląda. Piękne opakowanie. Widzę, że co, co nazwa to trademark. Wszystkie znaki towarowe pozastrzegane i to słuchajcie, po prostu wszystkie, wszystkie. Co dowiemy się z pudełka? No, że jest to ładowarka o wydajności prądowej pięć amperów, że do akumulatorów sześcio- i dwunastowoltowych. Cóż jeszcze, że w trybie REPAIR odzyskuje pojemność akumulatora i przywraca do pierwotnych parametrów. Widzimy, co w pudełku, czyli ładowarka, kable, jakiś uchwyt, kable z żabkami o długości, że trzy lata gwarancji. Nie wiem, jak jest w Polsce, bo po prostu nie pamiętam. A pudełko jest amerykańskie, ponieważ NOCO pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, choć wyprodukowana jest w Chinach. Dobra, zobaczmy, co mamy w pudełeczku. Ładowarka solidnie zabezpieczona piankami. O, ale instrukcja obsługi. Już dawno nie widziałem takiej. Kiedyś smartfony miały takie o grubości pięć milimetrów, no ale ta ma ponad centymetr grubości. No tak, wszystkie języki. Instrukcją zajmę się yy, później. Popatrzmy, co tu jeszcze jest w pudełku. Kabelek.
Kable z krokodylkami dopinane są za pomocą takiego konektora. Wygląda to mega, mega solidnie. Jest to chińska jakość w tym najlepszym znaczeniu. No, ładne, oryginalne zaciski krokodylkowe. Na kabelku bezpiecznik. Wszędzie nazwa marki NOCO. Urządzonko niewielkie, ale waga taka, powiedziałbym, przy tych rozmiarach budząca szacunek. Słuchajcie, czemu ja w ogóle NOCO? Bo NOCO przecież było już testowane. Nie jest to yy, nic, co widzicie po raz pierwszy pewnie, skoro interesujecie się tematyką. No po prostu dlatego, że też to chciałem mieć w swoich rękach. Też chciałem zrobić test tego urządzenia. I oto jest. Co na samym urządzeniu. No tak jak widzicie, osiemdziesiąt pięć watów, na wyjściu sześć lub dwanaście woltów do pięciu tysięcy miliamperów, czyli pięć amperów, polaryzacja. Wszystko opisane, jak dla Amerykanów. Tak, co tu mamy? Tu mamy ten uchwyt, już się do niego dobieram. Uchwyt, aha, to jest taki uchwyt na rzepy, na rzepy. Czyli ładowarkę gdzieś tam łapie się za rzepy i co? Aha! I tu mamy śrubeczki i pewnie ten uchwyt można przywiesić sobie do, do ściany, czy do jakiegoś panelu, który mamy na ścianie i później ładowarkę rzepami zapinać sobie i gra muzyka. Tu są, tu jest konektor do kabelków.
Wszystko ładne, naprawdę wykonanie jest pierwsza liga. Słuchajcie, ja sobie teraz poczytam instrukcję obsługi, bo jestem z tych osób, które czytają instrukcję obsługi. Wiem, że prawdziwy facet tego nie robi, ale ja lubię poczytać. I zaraz do Was wracam. Spróbuję przekazać Wam, co tu mądrego w tej instrukcji wyczytałem. No i mamy najciekawszą rzecz w instrukcji obsługi. Jest to tabela z wszystkimi trybami, w jakich pracuje ładowarka. No jednak wpisuję się w tą opinię o mężczyznach nieczytających instrukcji w tym sensie, że ostrzeżenia dotyczące bezpieczeństwa pomijam, całą resztę pomijam i skupię się na tej jednej tabeli. Mamy tu tryb standby, to nieistotne. Tryb dwanaście woltów, jakiś taki ogólny do ładowania akumulatorów elektrolitowych, żelowych, ulepszonych, zalanych, nie wymagających konserwacji oraz wapniowych o sile elektromotorycznej dwanaście woltów. Po dokonaniu wyboru zaświeci się biała dioda L E D trybu dwanaście woltów. Najważniejsze jest to napięcie czternaście i pół wolta i pięć amperów prądu. Akumulatory o pojemności nawet do stu dwudziestu amperogodzin. Czyli to jest taki tryb podstawowy, yy, uniwersalny, który nie zrobi krzywdy tak naprawdę żadnemu akumulatorowi. Drugi tryb opisany tu, trzeci opisany, a drugi, na który zwracam uwagę, to jest tryb A G M i tutaj napięcie czternaście i osiem dziesiątych wolta, pięć amperów maksymalnie, pojemności do stu dwudziestu amperogodzin. Następnie tryb akumulatory litowe, mamy czternaście i sześć dziesiątych wolta, pięć amperów, akumulatory o pojemności nawet do stu dwudziestu amperogodzin. No i następnie akumulatory sześciowoltowe, to mnie najmniej interesuje. Tryb mocy. Tryb mocy to jest coś ciekawego, bo czytam Wam. Napięcie siedem przecinek dwadzieścia pięć wolta i pięć amperów, akumulatory o pojemności nawet do stu dwudziestu amperogodzin do ładowania akumulatorów z napięciem poniżej jednego wolta, czyli takie doszczętnie rozładowane. Naciśnij i przytrzymaj przycisk przez pięć sekund, aby wejść do trybu mocy. Następnie tryb mocy będzie wybranym trybem ładowania przez pięć minut, po czym zostanie przywrócony standardowy tryb ładowania w wybranym trybie. Ok, czyli jeżeli mamy kompletnie padnięty akumulator zero, niente, nada, to używamy tego trybu mocy. No i tryb REPAIR, Yy, napięcie szesnaście i pół wolta, pięć amperów, dowolna pojemność. Zaawansowany tryb regeneracji akumulatora służy do naprawy i składowania starych, nieużywanych do składowania. No dobra. Uszkodzonych, rozwarstwionych lub zasiarczonych akumulatorów. Gdy ten tryb zostanie wybrany, zaświeci się i zamruga czerwona dioda L E D. I stąd już wiem, że będę używał trybu A G M, choć do kwasiaka. Do tego przekonuje mnie to napięcie czternaście i osiem dziesiątych wolta, a następnie pewnie, y, nie wystarczy to i następnie użyję sobie raz lub wielokrotnie, w zależności od tego, co się będzie działo, trybu REPAIR. I tyle właściwie. Co tu jeszcze można sobie obejrzeć? Wszystko już chyba widzieliście. Dobra, włączę, niech coś tam się zaświeci. Kabel zasilający jest bardzo długi, taki prawie dwumetrowy. Coś nam tutaj się zaświeciło. Aha, bez podłączenia do akumulatora specjalnie tutaj się więcej nie pobawimy. Nic tu się nie dzieje. Przy zwarciu. Wszystko pozabezpieczane. Słuchajcie, no nie mogę się doczekać, kiedy podłączę tą ładowarę i coś będzie w stanie nam konkretnego pokazać. Także do zobaczenia.